No patrz na ostrzeżenie, no i co? Pociągnij za spust. Jak w tych filmach. Jeśli chcesz żyć, musisz zabić najbliższą ci osobę. Nie, nie mogę tego zrobić. Pociągnij za spust. No! Pff. Smutne pianino. Slow motion. Saturacja na co najmniej 40. Kontrast podbity, let's go. To ja będę potrzebował pomocy. <laughs> Bo ja mam bardzo poważny jeden problem.
Keep in mind that this DLC pack is nothing more than a festive holiday-themed add-on, which has absolutely no hidden...
Dobra, dobra. Lecimy z Dreadbearem, bo jego mam największą szansę zrobić. Mniej więcej ogarniam, jak to wszystko działa. Pobierz i zwolnij, press push to continue, wciskać przyciski. Okej, dobra. Mniej więcej wiem, jak to zrobić, tylko potrzebuję ogarnąć kolory. I to jest problem, bo one są bardzo blisko siebie, a ja jestem trochę daltonem.
Welcome back to Research and Development.
Nie jakoś bardzo, ale trochę.
Today, to begin, it is customary for the creator to give a melodramatic speech.
To to?
Go on, I'll wait. All done? Good job.
<laughs> Nie wiem.
Now let's wake our little experiment with a controlled shock. Turn the crank to lower the platform, then throw the switch.
A, bo to tym się, dobra. W drugą stronę. Jak ktoś ma fetysz na stopy, to jest witany niezłym widokiem. No, dobra, ale nie jest za blisko. Dobra, dobra, dobra.
It's alive, but lacking the necessary control module, namely the brain.
Dobra. To na pewno idzie w to miejsce.
So let's calibrate one.
Zielony na pewno tutaj.
Use the laboratory tools to adjust the brain's vital characteristics.
Żółty chyba tu. Ten dziwny chyba idzie tu.
Use the blueprints as a guide for matching the correct colors, size, and neural feedback.
Przestań. Zostań.
When you are satisfied, carefully place the brain in the creature's animatronic head cavity.
To jest czerwony. Ten chyba tu. Nie wiem, mówię, ja te kolory ledwo widzę. Jasna dupa. Czy ten? Nie, nie, ten tu? To nie jest ten. To ten tutaj. Ten tu. Nie rusz się. I ten chyba tu? Zobaczmy. Czy on ma być na 0? Co? Dobra, jest good? Nie rusz się. Ostatnia rzecz, którą mamy zrobić. Dobra. Przestań. Przestań! Przestań!
On szybciej leci trochę. Dobra, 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 dobra. Siedź! Jajks. No nie! Nie wierzgaj się! On mnie zabije teraz, prawda? Ta, zabije mnie z dużo razy. Bo on się tak wierzga i nie wiem, kiedy ja go mogę trzasnąć, kiedy nie. A dobrze zrobiłem kolory? Żółty, ale jebnie, żółty zjebałeś. Super! Wiedziałem, że coś zrąbałem.
Research and development. Today, we are using science to pervert the mysteries of life and reanimate the inanimate.
Lecisz!
To begin, it is customary for the creator to give a melodramatic speech. Go on, I'll wait. All done?
To jest chyba...
It's alive, but lacking the necessary control module, namely the brain.
No nie. Czy ten jest tutaj? Czy ten jest tutaj? Ten jest tutaj. Ten jest tu.
So let's calibrate one. Use the laboratory tools to adjust the brain's vital characteristics.
To już było.
Use the blueprints as a guide for matching the correct colors, size, and neurofeedback loop.
Nie jestem pewien niczego, co tu robię.
When you are satisfied, carefully place the brain in the creature's animatronic head cavity.
Zielony. Nie wiem, co się dzieje. Nie. Coś jest nie tak. Kurwa, te kolory są zbyt podobne. Co jest? No co, one są identyczne? Chyba jest dobrze. I tylko jeszcze ten tutaj. Nie wiem, najwyżej to spapram. Muszę to zrobić. Okej. To będzie większe. Jeszcze większe. Chyba jest good. Spróbujmy. Siedź w miejscu. Przestań. Przestań. Co zrąbałem? Przypnij sobie czat. Nie mam jak tego, nie wiem. Ciemny pomarańcz z czerwony ciągle mylisz. No, kuźwa, one są naprawdę dziwne.
Which?
Jest strasznie. Okej, dobra, dobra.
It's alive, but lacking the necessary control module, namely the brain. So let's calibrate one.
Dobra, okej, zróbmy tak.
Use the laboratory tools to adjust the brain's
Czy dobrze zrobiłem te kolory? Czy dobrze zrobiłem te kolory? Tu potrzebuję pomocy. Nie.
Use the blueprints as a guide for matching the correct colors, size, and neurofeedback loop.
Okej. Dzięki za pomoc, to to mamy mniej więcej.
When you are satisfied, carefully place the brain in the creature's animatronic head cavity.
Tak sądzę. Nie pamiętam reszty. Żółty. Żółty! A to jest zielony. Dobra. Okej, debil. No ja nie widzę, naprawdę! Ten tutaj. Kurde. No! To nie był żółty, to był zielony. I ciemny zielony. Dobra, czy uważacie, że dobrze zrobiłem mózg? Thank fuck, dzięki. Dobra, to teraz tylko zdążyć. Jest na siódemce? Plop. Nie wiem, nie mam pojęcia. Proszę, działaj w końcu, no. Dead.
Well done. It's time to introduce the creature to the kids for focus testing and troubleshooting.
Dzięki, ja bym bez waszej pomocy nad tym siedział 5 dni. Naprawdę, dzięki. Kocham was, dzięki. Thank fuck. Thank fuck. Ała, jebłem w krzesło. Ała. Dobra, czyli tu mamy zrobione. Pirate Ride i Corn Maze to są jakieś dwa posrane. Ja nie wiem, co tu trzeba zrobić totalnie. Strzelaj w Helpiego ma być skierowany w lewo. Tak, wiem, że w Helpiego mam strzelać, to wiem, ale on się pokazywał raz. Byłem tam, kilka razy przejechałem i nie pokazuje się nic więcej. To wszystko? Pirate Ride. Ten poziom mnie trochę dobija, ale dobra. <laughs> Docelowe strony z blasterem, pociągnąć za spust. <laughs> Jest tak głupie. So stupid. Dobra. Let's go. That's fucking stupid, bro.
O, jest! Skubaniec! Okej, jest coś nowego.
The real treasure was friendship all along. Happy birthday!
Wait a second. On miał być na lewo? Nie.
Now, let's see how you did.
Stop? Za każdym razem mam być na lewo? Czy tam chyba normalnie jechałem. What? What?
Ghost Pirates!
Nie mówcie, że ja stamtąd trafiłem Helpiego. Możliwe, że tak. Te, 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 te. Na lewo, jest na lewo, jest na lewo, jest na lewo. Na lewo był, tak? Był na lewo? Dobrze. Myślałem, że zawsze tędy jechało. Najwyraźniej nie, to jest coś nowego. No, ale... Ja może będę strzelał w to jak najszybciej się da, bo... Za wcześnie strzeliłem i ta chica tu się zacznie wracać i mnie zje, prawda? <laughs> Co tutaj jeszcze jest? Wait! Wait! Bo ja nie jestem teraz za spokojny. Przestańcie. What is this? Halo? No traf tą beczkę! Coś tu będzie jeszcze? Ktoś? Coś? Tam wydaje się być coś po prawej, po lewej. Tak, żebym tego nie widział! Trafiłem coś, nie wiem. Nie trafiłem jednego. 7000. Wow, dude. To nie jest początek? To jest początek, bo słyszę po prawej muzykę. Czemu te kulki dają światła? Ej, bo się teraz cykam. I chcę żygać i się cykam. Tutaj będzie teraz ten ahoj, nie? Ahoj?
Ahoy!
Ahoj, tak, dokładnie.
Set sail for treasure!
Jeszcze raz? A, taki loophole, żeby zdobyć więcej punktów. To ile ich muszę zdobyć? Mam ich już 7400. 25.
Batten down the hatches and start the brewing!
No, halo. Okej, on nie staje teraz.
This be no normal storm, it be the Kraken!
No co? Helpy na lewo. Dobra, dobra. Czyli drugi raz to nie możemy jechać. Tylko raz, okej. Traf to! Come on! No nie. 8400. Dobra. O tym pamiętałem. Ile tego musimy zebrać? 10 tysięcy zakładam, nie? O, to będę musiał to jeszcze porobić. To już jest chyba koniec. O, hefcik. Zaraz jeszcze pod wodą jesteśmy. Czyli tutaj jeszcze mamy szansę to uzbierać. Ale nie wiem, czy on się zatrzyma, czy nie. Wariat. A, dawaj, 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 dawaj. Gimme, gimme. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Come on, come on, come on. 9325. Czy to będzie koniec? To chyba będzie koniec.
The real treasure was friendship all along. Happy birthday!
A na Happy Birthday dostanę jakieś punkty jeszcze, bo mi brakuje trochę. Ziomuś, weź.
Now, let's see how you did.
Jej! To tyle? Czyli zrobiłem wszystkie te 6, czyli to przeszedłem, tak? Czyli to miało być tyle. Sans! Przestań! Czyli tego nie mogę zjeść. Okej. Na pewno? It. Nie mogłem itnąć Sansem, co? Sans, leć. <laughs> It's so stupid. Okej.
Is nothing more than a festive holiday-themed add-on, which has absolutely no hidden intent.
Dobra. Ryj. Ryj. Chcemy słuchać twoich wywodów. Czy ja mam tutaj stać na pewno? Chwila, muszę to sprawdzić, jak ja stoję na kamerze. Jest good, czy mam daleko krzesełko? Jest daleko. Ja tutaj ile mam miejsca? Tutaj mam niewiele miejsca, ale po prostu powinienem się inaczej. Dobra, spróbujmy może bardziej w tę stronę trochę. Dobra. Ach, mały pokój. Dobra. Tutaj mamy znaleźć podobno 4 klucze. A i mamy, zakładam, że otworzyć to. Czy można się tutaj teleportować? Nie można.
Czemu się tym O! Shadow Bonnie. Tam jest klucz, widziałem go. A czemu ja jestem z tej strony? What? Minął mnie chyba. Dopóki nie widzę światła, jest w miarę spoko. O, nie jest spoko, nie jest spoko. Trzymaj to! Lol, dude. What? Ja przeżyłem w końcu, czy nie? Czy on już mnie złapał, dlatego był taki glitch? Coś tu idzie. Skoro on idzie tędy... No typie, chciałem tam iść. Czy on przyspiesza z czasem? No przestań! Yo! Yo! Yo, gdzie on jest? Help! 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 Nie widzę. A, what? Dobra, czyli przeżyłem. Odejdź gdzieś tam, bo ja nic nie widzę. Okej, nie. Jak ja, gdzie mam? What? Stop it. Stop it.
To nie był fajny odgłos. To nie był Foxy. Joink. Nie, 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 nie! Biegnij! What? Hmm? What? Dlaczego? Nie rozumiem. Czy to jest mały ślepy zaułek, w który się wcisnąłem? Tutaj nic nie ma. Pójdźmy tędy. Tu jest najbliższa skrytka. Stop that! Czy ten dźwięk oznacza, że on się zrespił? Na jak daleki zasięg... <laughs> Okej. Okej. Come on! O, nie. Okej. Przestań! Przestań! Yo. <laughs> To chyba źle. To chyba źle. No typie. Ale ziomeczku. <laughs> Okej, dobra, dobra. Sorry, ja muszę spadać, nie mam czasu. That's stupid. That's stupid. Okej, mamy trzy klucze. Czy jest ich więcej? To jest pytanie. Jest ich więcej! Jest ich więcej! Zginę! Aaaa! Jest ich więcej! Ich jest więcej! No musimy tą bramę otworzyć, nie? O kuźwa! Yo. Dobra, wsteczny, wycofujemy. Wchodzimy do tej zielonej bramy. Mamy do niej klucz. Let's go for it. Wystarczyło uciec jednym wyjściem? That's some bullshit. That's some bullshit. Jak są cztery klucze i to jest tak łatwe do uniknięcia, to to na pewno nie jest tylko to. Są moje oczy. Ała.
Chyba chwila przerwy. Chyba chwila przerwy od tego. No. Tak, no spokojnie, kiedy planujesz RLCraft? A na razie nie planuję. Za 4 klucze masz sekret. No to przynajmniej wiemy, jak to zrobić. Jest tam dość prosty ten workaround do Foxy'ego, więc easy. Sprawdzimy hard mode. Mam jeszcze do zrobienia tą trzecią noc tamtego. Więc no. Nic nie ma. Chyba muszę przejść wszystkie, żeby dopiero odblokować. Bo te przeszedłem wszystkie na pewno. Więc powinno być coś tutaj w tej kategorii, ale nie ma. To zostało mi do przejścia i Corn Maze na full. Chociaż tyle!